Ekscelencjo, czcigodni księża, koledzy dziekani, panie i panowie wykładający, uczący i sprawiający, że taki dzień jak dzisiaj jest możliwy, bo to przecież wasz dzień. Panie i panowie, absolwenci naszego, naszych wydziałów, panie i panowie z dyplomami, z dyplomami magistrów i z nowym zadaniem, które staje przed wami. Mam dla was złą wiadomość. Najważniejszy egzamin dopiero przed wami. To najważniejszy egzamin, jaki macie zdać, jaki ma zdać każdy Polak, który zdobywa wiedzę i uzbraja się nie tylko w dyplom, ale i w świadomość tego, że staje się polskim inteligentem, człowiekiem, od którego naród ma prawo oczekiwać, że będzie się troszczył o to, co najważniejsze, o dobro wspólne, jaką, jakim jest Rzeczpospolita. To jest ten egzamin, który każdy z nas, lepiej czy gorzej, będzie musiał zdać. Bo zdajemy go ciągle. Ekscelencja ksiądz biskup taki egzamin też zdał. Zdał. Słyszeliśmy to, o czym mówiła pani prezes. Proszę Państwa, dobrze będzie, jeżeli po iluś latach naszego życia, bo te lata nas w końcu dopadają, prędzej czy później, nie dopadły przy okazji wyborów na dziekana. Bo się okazało, że przekroczyłem wiek i już dziekanem być ponownie nie mogę. Ale mam dobrą wiadomość, bo zostałem dyrektorem instytutu, tam jeszcze ta pułapka nie funkcjonuje. W każdym razie, <laughs> proszę Państwa, nadal będziecie mieli ze mną tak zwaną okoliczność. A wracając do Was, do Was absolwentów. Generał Wieniawa Długoszewski, barwna postać drugiej Rzeczypospolitej, człowiek o przenikliwej inteligencji i bardzo dowcipny. Kiedyś powiedział do znajomego: stary, skończyły się żarty, zaczynają się schody. Te schody zaczynają się, drodzy Państwo. Te schody zaczynają się każdego dnia, ponieważ te schody polegają tylko na tym, że trzeba będzie znaleźć swoje miejsce w kraju, zbudować pomyślność swoją, ale trzeba będzie znaleźć to miejsce w taki sposób, aby i kraj z tym miał się dobrze. Bolejemy bardzo nad tym, że Rzeczpospolita ciągle nie jest w stanie wszystkim swoim dzieciom dać miejsc pracy tak, aby oni dbali, one dbały o jej pomyślność, nie musiały migrować. Mam nadzieję, że takich przypadków z czasem będzie coraz mniej. Mam nadzieję, że dzięki polskiej inteligencji Odbudujemy polską elitę narodową i że ta polska elita narodowa będzie w stanie uporać się ze wszystkimi trudnymi problemami, które Rzeczpospolita, które Polska współcześnie ma. Mam taką głęboką nadzieję i mam w to wiarę i mam przekonanie, że tak będzie. Miałem okazję z Państwem spotykać się poprzez zajęcia, poprzez to, co robiliście lepiej i gorzej. I mogę powiedzieć jedno. Mam zaufanie, że ten najtrudniejszy egzamin zdacie. Jestem o tym głęboko przekonany. Widzę to w Waszych oczach, widzę to również w oparciu o to, co doświadczyłem, spotykając się z Wami. Cieszę się, że miałem okazję przez pewien czas spotkać się z Państwem i obserwować, jak zmierzacie do celu, którym jest magister. To dobry, godny cel. Ech. Słów kilka o tym, co cieszy. Mówię to z punktu widzenia mojego wydziału, bowiem w ubiegłym roku akademickim zostaliśmy docenieni, wyróżnieni e, również w opinii Ministerstwa Sprawiedliwości, które klasyfikując pracę poszczególnych wydziałów prawa w Polsce, nasz Wydział Prawa Stalowowolski sklasyfikowało na pierwszym miejscu w kraju. Dlaczego? Dlatego, że okazało się, że nasi absolwenci z najlepszym efektem zdali, zdawali egzaminy na aplikacje radcowskie i adwokackie. To, proszę Państwa, jest ważna bardzo informacja i bardzo ważna przesłanka. To jest przesłanka mówiąca o tym, że nasze wydziały dobrze przygotowują absolwentów do tego, aby mogli w życiu zawodowym odnieść sukces. A więc cieszę się, proszę Państwa, z tego, że dzięki absolwentom, którzy te egzaminy zdawali, bo to ich zasługa, dzięki pracownikom naukowym, którzy ich przygotowywali, przygotowali do tych egzaminów i dzięki naszej pracy. Tak się właśnie stało. I proszę Państwa, kiedy myślę o całej naszej działalności, to wiem, że są momenty czasami trudne, są momenty, w których nie wszystko nam się układa. Są momenty, że możemy mieć do kogoś pretensje o coś. Ale wiesz, nad tym wszystkim jest przekonanie, że pracujemy w dobrym zgromadzeniu. W dobrym zgromadzeniu, które nosi nazwę Katolicki Uniwersytet Lubelski, który ma dewizę Deo et Patrii, Bogu i Ojczyźnie. To zapisane jest w naszej historii. To zapisane jest w polskiej świadomości. To powinno być wyznacznikiem pracy ludzi, którzy chcą być i są polską inteligencją. Bo z was, proszę Państwa, z polskiej inteligencji bierze się to, co nazywa się solą ziemi. Dzięki tej soli Rzeczpospolita i naród polski może myśleć o przyszłości z optymizmem, bo ten optymizm jest nam bardzo potrzebny. A więc, szanowni i drodzy Państwo magistrowie, Nawiążę jeszcze do tych schodów. Optymistyczne jest to, proszę Państwa, to widziałem, jak panie tutaj próbowały dotrzeć, żeby odebrać dyplomy, że jednak trudniej się schodzi, a łatwiej się wchodzi. To jest wasza perspektywa. Łatwiej wam będzie wejść na chwałę Rzeczpospolitej i na pożytek nas wszystkich. Bóg zapłać i do zobaczenia w pracy dla Polski. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Oprócz tego jesteście strasznie kochani. <laughs> Dziękuję.